Szanowni Państwo, w walce z koronawirusem uczestniczą nie tylko pracownicy Urzędu Miasta i Gminy, Straż Miejska czy Policja, ale obserwujemy bardzo pozytywną postawę wielu naszych mieszkańców. Wszyscy Państwo, w mojej ocenie, a obserwuję to, zastosowujecie się do przepisów wydanych przez odpowiednie służby sanitarne. Ale także pragnę Państwa poinformować i podziękować tym, którzy w sposób aktywny włączyli się w zabezpieczenie nas wszystkich przed możliwością zarażenia się koronawirusem. Mieszkaniec naszej gminy, Grzegorz Kowalczyk, w sposób nieodpłatny dokonuje dezynfekcji poprzez ozonowanie na każde żądanie wszystkich wozów bojowych Straży Pożarnej, Policji, Straży Miejskiej, O P S u, a także Urzędu Miasta i Gminy, za co składam serdeczne podziękowanie. Nie jest to jedyny mieszkaniec, inny, pan Czesław Pęconek, firma Klinkerbud, wyposażyła gminę w niezbędną liczbę środków do dezynfekcji rąk i płaszczyzn, za co składam panu także serdeczne podziękowanie. Inni mieszkańcy naszej gminy nie wyrazili zgody na to, żeby podziękować im publicznie. Tym niemniej, tym niemniej jednak informuję Państwa, że wyposażają nas w sposób systematyczny w środki do ochrony roślin, w żele antybakteryjne, a ostatnio y, poinformowany zostałem przez tą firmę, iż w najbliższym czasie otrzymamy do dyspozycji Urzędu Miasta i Gminy i wszystkich jednostek naszych dziesięć tysięcy masek ochronnych, za co tej firmie składam serdeczne podziękowanie. Gdyby Państwo pozostali z dobrej woli swojej chcieli także wziąć udział w tej akcji i wspomóc nasze jednostki, nasze dzieci, tak w przedszkolach, jak i w szkołach, to zachęcam do tego aktu dobrej woli w imię dobrze pojętego społecznego interesu. Wszystkim, którzy w tej chwili zaangażowali się, składam serdeczne jeszcze raz podziękowanie.